I drodzy Państwo, kolejni goście w naszym studiu, Anna Basińska, witam, i Jarosław Redliński, cześć, witam Cię bardzo
Witam serdecznie.
Dzień dobry, cześć.
serdecznie. Anię myślę, że już Państwo kojarzą, bo Ania była u nas już wiele razy. Kiedyś rozmawiała o grach, kiedyś przyszła i opowiadała o popoznaniu.pl i dzisiaj również ten sam temat, czyli popoznaniu.pl wraca, ale w nieco innej formie.
Dokładnie. Przez wakacje, czerwiec, lipiec, sierpień prowadziliśmy wycieczki po Starym Rynku, jego najbliższej okolicy. To był ten sam program każdego tygodnia, nastawiony przede wszystkim na turystów przyjeżdżających do naszego miasta. Natomiast od października do czerwca będziemy prowadzić nowy cykl. To będą wycieczki tematyczne i tutaj już jest bardziej otwieramy się na mieszkańców Poznania, którzy chcą poznać swoje fyrtle.
To może powspominajmy, jak to było od czerwca do września. Ile osób skorzystało z Waszych usług? Ilu osobom tak naprawdę udało się pomóc zwiedzić jakieś takie bardzo ciekawe zakątki w Poznaniu?
Poprowadziliśmy 48 wycieczek, to jest bardzo duża liczba. Łącznie wzięło udział około 750 osób, w tym także osoby z wielu państw świata, z wielu kontynentów, bo mieliśmy na wycieczce nawet Australijczyków, osoby z Afryki, no ale oczywiście najwięcej osób tutaj było z Europy, z Niemiec, z Francji, z Wielkiej Brytanii. No aczkolwiek przede wszystkim tą największą grupę uczestników naszych wycieczek stanowili Polacy i te wycieczki w języku polskim cieszyły się największym zainteresowaniem.
No bo właśnie, bo Wy tak naprawdę mieliście dwojakiego rodzaju ofertę. Mieliście wycieczki po Poznaniu po polsku i po angielsku.
I po angielsku, dokładnie. Sobota była angielska, niedziela była polska. To był, że tak powiem, taki standard, wszyscy wiedzieli.
Teraz te wycieczki, które będziecie organizować, już będą tylko w jednym języku.
Dokładnie, tylko po polsku.
Tylko po polsku, ale myślę, no właśnie, myślę, że tylko po polsku.
I za każdym razem inna wycieczka.
Myślę, że wasza praca, bo wy to robicie całkowicie bezpłatnie, chociaż o napiwkach jeszcze na pewno sobie za chwilę powiemy. Robicie to całkowicie bezpłatnie, tak naprawdę chyba po prostu z czystej idei pokazania poznaniakom, nie tylko poznaniakom, turystom, że Poznań to naprawdę fajne miasto.
No Poznań jest naszą pasją i po prostu chcemy zarażać tą naszą pasją także inne osoby. Jesteśmy przewodnikami, więc najłatwiej to robić poprzez organizowanie wycieczek, pokazywanie tych wszystkich ciekawostek, ciekawych miejsc, zabytków naszych, ponieważ często poznaniacy mijają to na co dzień, ale gdzieś ten wzrok zawsze jest na wysokości 1,70 m, 1,80 m i nie patrzymy na przykład w górę, jak pięknie wygląda fasada fary, która jest za panem, czy jakiś zabytek, czy coś, co jest ciekawego w przestrzeni miasta, czego się po prostu na co dzień nie dostrzega.
Czyli teraz będziemy zadzierać głowy w sobotę 10 listopada. Tak, 10 listopada będziemy zadzierać w głowę w okolicach Jeżyc, w okolicach Tych wszystkich miejsc, które kojarzą się z rodziną Borejków, tak.
Dokładnie. Borejków, tak, dokładnie. Wycieczka będzie dość nietypowa, ponieważ przede wszystkim skupimy się na Jeżycjadzie, na cyklu powieści Małgorzaty Musierowicz. Towarzyszyć nam będzie książka i towarzyszyć nam będą bohaterowie tej książki. I jakby ten Poznań też będzie jak najbardziej.
Mhm.
Będziemy wskazywać najciekawsze zabytki, ale przede wszystkim będziemy pokazywać miejsca, w których Borejkowie i ich przyjaciele bywali, czyli zwrócimy uwagę na kamienice, na domy, kto w nich mieszkał, co się w nich działo.
Myślę, że to nie lada gratka dla wszystkich fanów pani Musierowicz, wszystkich fanów Jeżycjady, ale też dla wszystkich fanów Jeżyc, no bo podróżowanie tropem tej rodziny, żeby się nie pomylić, to powiem tej rodziny, to również tak naprawdę podróżowanie chyba w głównej mierze, w większości po Jeżycach.
Dokładnie. Nie tylko. Przede wszystkim to będzie, zaczniemy od dzielnicy cesarskiej, czyli okolice Alei Niepodległości, Park Chopina, Park Mickiewicza. Dopiero później przejdziemy na Jeżyce i tam oczywiście skupimy się przede wszystkim na kamienicy przy ulicy Roosevelta 5, ale też zobaczymy szpital przy Raszei, zobaczymy osiedle przy ulicy Norwida, na które pewnie nikt nigdy nie zwraca uwagi.
Mhm.
Pomaszerujemy w kierunku Starego Zoo, także te Jeżyce też jak najbardziej będą.
Jeżyce też jak najbardziej. Teraz widzowie widzą, o, na przykład widzą w tym momencie Jarka, który był na zdjęciu. To są zdjęcia z poprzednich waszych wycieczek, z tej akcji letniej, która trwała od czerwca do września.
Właśnie.
Co wam ta akcja dała? Tak osobiście, tak prywatnie, czy jakieś nowe znajomości, czy na przykład już wiecie, gdzie pojedziecie w przyszłe wakacje?
Nam dała.
Wiem, że na przykład Australijczyk się pojawił, to być może do Australii.
Przede wszystkim myślę, że dużo, dużo satysfakcji, ponieważ cieszyło nas za każdym razem, kiedy ludzie przychodzili do nas i nam bardzo dziękowali za to, że mieli możliwość zobaczenia Poznania z przewodnikiem. Jeżeli ktoś przyjeżdża do miasta z rodziną, 2, 3, 4 osoby, tych osób nigdy nie stać na to, żeby wynająć przewodnika. Zazwyczaj krążą po mieście, sami odkrywają różne zakamarki, często nie mają pojęcia, koło jakiego obiektu przechodzą i jaka historia jest z nim związana. A dzięki naszym wycieczkom właściwie mogli spontanicznie zdecydować się na udział, ponieważ wcześniej nie musieli się zapisywać, wcześniej nie musieli o tym myśleć i często było tak, że ktoś widział tablicę, z którą staliśmy pod ratuszem, przychodził, podchodził, pytał się i od razu decydował się na udział w wycieczce.
Mhm.
No i więc myślę, że przede wszystkim satysfakcja z tego, że tyle osób udało nam się tym Poznaniem, można powiedzieć, zarazić i dzięki nam tyle osób poznało miasto, można powiedzieć.
Mhm. Satysfakcja, coś jeszcze?
No przede wszystkim też miłe spędzenie zawsze soboty i niedzieli, bo jednak spotkać osoby i na tych wycieczkach przede wszystkim były osoby, które były chętne.
Mhm.
Na takich wycieczkach, które prowadzimy czasami dla grup szkolnych, jednak nie wszyscy są zainteresowani taką pełną partycypacją w tym, o czym opowiadamy.
Mhm.
Tutaj jednak byli wszyscy chętni i to było niesamowite po prostu dla takich osób organizować wycieczkę, pokazywać im Poznań i widzieć ich uśmiech na twarzy, kiedy opowiadaliśmy o tych wszystkich szczegółach, ciekawych historiach, legendach i tak dalej.
Właśnie pamiętam, jak Ania była za pierwszym razem w naszym studiu właśnie z popoznaniu.pl. Mówiłem, że Część wycieczkowiczów nie chce podróżować z przewodnikiem, najchętniej by uciekło, najchętniej by go nie słuchało. Obawiałem się, że takiego typu spotkania będziecie również niestety musieli doświadczyć, ale okazuje się, że nie, że tak naprawdę do Was podchodzili ci, którzy chcieli.
Którzy chcieli, bo ci, którzy nie chcieli, mogli od razu tak naprawdę odejść, czy rezygnowali powiedzmy po dwóch, trzech minutach, natomiast do końca zawsze zostawali ci, którzy no, byli zainteresowani, często chcieli jeszcze więcej zobaczyć. Wiele osób, tych już z Poznania czy okolic Poznania, często właśnie pytało się o wycieczki po innych tutaj fragmentach miasta, dlatego też już ten pomysł na te wycieczki tematyczne padał w ciągu wakacji, kilka osób już się o to dopytywało.
A czy było takie miejsce na Starym Rynku, bądź gdzieś tutaj w okolicach, przy którym większość turystów, których wy oprowadzaliście, zatrzymywali się i nie wierzyli własnym uszom, byli zaskoczeni, bo wiadomo, że jest Stary Rynek, wiadomo, że są koziołki i takie zabytki, do których każdy z nas podchodzi, który każdy z nas wie, jak wyglądają, czego się spodziewać, no ale zaprowadziliście w jakieś takie miejsce, w którym stanęli jak wryci, głowa do góry i później trzeba było ich wołać, że następne, że dalej idziemy.
Mhm.
W mojej opinii fara robiła duże wrażenie zawsze na wszystkich, bo znamy ją przede wszystkim z fasady, która robi duże wrażenie. Część osób była w środku, ale zwykle uczestniczyła po prostu we mszy świętej i w momencie, kiedy się opowiadało o tych wszystkich szczegółach dotyczących wnętrza, kiedy wyprowadzaliśmy turystów takim tajemniczym przejściem, wyjściem z fary przez krużganki, to na pewno robiło duże wrażenie. Potem wchodziliśmy na dziedziniec Kolegium Jezuickiego, który też mało kto zna, bo on jest taki trochę zamknięty jednak, on jest trudno dostępny i w tym momencie naprawdę ludzie, widać było, że byli zaskoczeni.
Ja tutaj się jak najbardziej zgodzę, że fara.
Że fara, jednak fara.
Tak.
Ciekaw jestem, co będzie takim zaskoczeniem na tej najbliższej wycieczce. Przypomnę, 10 listopada o godzinie 11 pod operą się spotykacie i wyruszacie w dwugodzinną podróż.
Tak. Tak, i to właśnie są Borejkowie, Jeżycjada, natomiast kolejne miesiące to już są kolejne tematy. To już warto zaznaczyć, że Jarek będzie oprowadzać w grudniu śladem Powstania Wielkopolskiego. Pojawią się również tematy związane z tą zielenią w Poznaniu w kolejnych miesiącach, z bambrami, z tramwajami chociażby poznańskimi, więc te tematy będą bardzo zróżnicowane.
Zawsze na naszej stronie internetowej popoznaniu.pl będzie można znaleźć informacje przed każdą wycieczką, dokładne szczegóły, gdzie się spotykamy, o której, aczkolwiek zwykle to będzie druga sobota miesiąca, około godziny 11.
Około 11.
Popoznaniu.pl przynosi nas na razie jeszcze na Facebooka. Warto polubić tę stronę, ja już lubię, więc już jej nie mogę drugi raz polubić, ale Państwo mogą więcej informacji na temat wycieczek, darmowych wycieczek po Poznaniu właśnie na tej stronie. Oni są chyba za zbyt skromni, oni są wspaniali i oni nie powiedzą, że tak naprawdę robią wszystko za darmo, robią wszystko bezpłatnie, ale my, drodzy Państwo, możemy im za to podziękować. Zawsze po wycieczce jest zbierany tak zwany napiwek. Tak naprawdę to od nas zależy, czy ta inicjatywa będzie kontynuowana, no bo myślę, że idea, pasja To jedno, ale coś tam zawsze się przyda, chociażby na przykład na prowadzenie strony internetowej, dzięki której my będziemy jeszcze więcej mogli wiedzieć o popoznaniu.pl. A więc nie zapominajmy, jeżeli się wybierzemy 10 listopada w podróż, w dwugodzinną podróż śladami tej tajemniczej rodziny Borejków, dobrze nauczyłem się, Borejków, no to wtedy po tych 2 godzinach pamiętajmy, żeby coś tam jednak im wrzucić. Nie wiem, czy będziecie zbierać do kapelusza, nie wiem, jak to wygląda. Myślę, że macie już jakieś tam swoje sposoby.
Każdy ma swoje, <laughs> tak.
Każdy ma swoje sposoby, okej. Bardzo dziękuję za wizytę w naszym studiu.
Dziękujemy.
Drodzy Państwo, w naszym studiu gościem była Anna Basińska i Jarosław Redliński z popoznaniu.pl, czyli darmowi przewodnicy po naszym pięknym mieście.
Dziękujemy pięknie.
Tak mogę powiedzieć w skrócie?
Można też tak powiedzieć.
Mogę. Dziękuję bardzo. Do zobaczenia.
Dziękujemy.
Mam nadzieję, że się jeszcze zobaczymy, drodzy Państwo. Teraz krótka przerwa na reklamy i my powracamy z przeglądem prasy.